Witam Was serdecznie. Zapraszam na czytanie z cyklu um, Co twój, co ma Twój anioł stróż do przekazania? Co Twój anioł stróż chciałby Ci przekazać? Jaka jest wiadomość od Twojego anioła stróża? Tego typu, tego typu informacja. No, zobaczcie, poczujcie, co się, co Wam, co do Was najbardziej, a, która karta Wam najbardziej pasuje. I zaczynamy od wyboru pierwszego. Księżyc. To Twój anioł stróż ma Ci do przekazania. Hm. Spinasz się. Wiecie co? Tu jest takie coś. Karty były odwrócone, więc o tym spinaniu mówię. Ale generalnie tu jest e, jakaś taka niechęć. Tych, e, ale też takie coś, że cały czas macie nadzieję, że wyjdziecie na jakąś ścieżkę, wyjdziecie z ciemności gdzieś na jakąś ścieżkę pełną dobrobytu, e, tylko za bardzo angażujecie umysł w to, co się dzieje, nie? Za bardzo analizujecie i próbujecie coś uzgadniać z samym sobą. Ale generalnie tutaj, co byście nie robili, jak długo by to nie trwało, słońce, czyli <coughs> nie dość, że jesteście zaopiekowani, to to was ostatecznie wrzuci po prostu w ten spokój, w ten balans, w tą radość, ale taką radosną, taką, taki spokojną, spokojną radość. <laughs> Radosną codzienność. To jest taka pewność, że wszystko będzie okej. Dobrze, co on by chciał wam powiedzieć, przekazać? O, daj się porwać życiu. I że nie próbuję wszystkiego kontrolować poprzez umysł, bo zobacz, zobacz, jak jesteś maciupeńki w tym e, wielkim, wielkim świecie, tak, który dla ciebie e, jakby chce, żeby wszystko się poukładało jeszcze w ogóle, nie? Więc nie, dlaczego tobie się wydaje, że jesteś w stanie to ogarnąć umysłem?
Jest jakaś taka próba, tak jakby to wszystko było za cienkie, za zbyt delikatne. Że to potrzeba takiej grubej materii, rozumiecie, takiej grubo tkanej. Yy, grubymi nićmi szyte się mówi, ale ja to czuję w takim odwrotnym znaczeniu, czyli że, że właśnie ma być coś bardziej wzmocnione, mocniejsze. Tu jest pięć emocji, więc jakby ciągłe siedzenie w jakimś e, smutku, bólu, tak jakbyście się doszukiwali czasami może złych stron, tak? Albo jesteście w trakcie żałoby, to też może tak być. Jaka jest rada? Tak? Co tu ogólnie zrobić na tą sytuację? Bo tutaj jest tak, pozwól, niech to się wszystko rozpierdzieli. Tu bardziej chodzi o to, nie bój się rozpaść na cząsteczki, bo czasami my się boimy, nie? Że my się rozpadniemy i się już nie zbierzemy, a to jest wręcz przeciwnie, jak się rozpadniemy, to powstajemy nowi my, nie? I tu jest coś takiego. I ten umysł się cały czas też podkreśla, nie? Że możesz korzystać ze swojego umysłu w piękny i w piękny sposób, także te myśli będą twoimi posłańcami, one będą, co tu teraz nagle mi wysyłają, że one będą um, zwyczajnie niosły cię ku czemuś nowemu, tak? Takie uczucie jest. Zobaczcie sobie. No dobrze. Mam ochotę jakąś inną kartę. No właśnie, może karty anielskie, no nie? To uświęcony czas. To jest też takie uczucie, że nie czekaj na to, że będzie lepiej. Czas na to, żeby było lepiej, jest teraz. Eee, przyjmij wszystko, co ofiaruje ci ten świat duchowy i twoi opiekunowie. Jakkolwiek, w jakikolwiek sposób by się to pokazało. To może być czasami ciężkie doświadczenie, czasami fantastyczne doświadczenie, czasami coś się przyspieszy, wiecie. A to jakby mówi, przyjmij to, co się teraz wydarzy w najbliższym czasie, bo to jest dar, tak? To jest coś, co macie... Jakby teraz jest ważny czas, tak? Który pozwoli ci przeskoczyć do jakiegoś zupełnie innego, innej przestrzeni swojego życia. I macie też e, błogosławieństwo i dobrobyt, które dosłownie tak byście, jakbyście byli w procesie kształtowania tego, Um, jak lepienie dzbanka, nie? Tak jakbyście lepili dzbanek. <laughs> To jest takie uczucie, takie uczucie tworzenia czegoś na nowo, nadawanie temu nowej formy. Może waszych przekonań, tak? Zdejmowanie blokad, ograniczeń, tworzenie tego w nowy, piękny, nowy sposób. Yy, no tyle, bo to się tak zapętla. Drugi wybór. Drugi wybór, kochani. Yy, tam był kryształ chyba, tak? Yy, co dla was do przekazania? No wy to w ogóle macie jakieś e, przekonania, że nie jesteście dość dobrzy, że dla was nie starczy, że wy nie zasługujecie na dobro, że nawet jak w innym świeci słońce, to wam piach, nie? W oczy. Mm. I boicie się zacząć czegoś na nowo, nie? To jest lęk przed rozpoczęciem nowej ścieżki, że może było tak wygodnie, nie? W tym, co było. No dokładnie, martwienie się, że o Boże, może nie będzie fajnie. A tymczasem jesteście bardzo kreatywną osobą, która potrafi tw- pięknie tworzyć e, nowe rzeczy. Więc to jest dosłownie, dosłownie takie uczucie, że jak pozwolicie sobie na nowy początek, to będziecie, staniecie się twórcami, kreatorami, tak? E, tu będzie dużo pomysłów i dużo inspiracji i em, z tego może wyniknąć coś całkiem cudownego, fajnego materialnie, nie? Więc tutaj te anioły jakby mówią, użyj swojej mocy do tworzenia, jakby to jest coś takiego, jakbyście mieli w sobie dosłownie takie czikicią, nie? Takie czikicią w kontekście, jak się pociąga taką maszynę z monetami i wylatuje, nagle wygrywacie i mnóstwo pieniędzy. Tu jest takie uczucie po prostu, jakbyście mieli w swoim umyśle jakiś pomysł albo jakąś ideę, albo jakiś sposób patrzenia, który może wam przy-, przynieść dużo dobrobytu, szczęścia, radości, spełnienia i, em, i pieniędzy. Dosłownie. Jesteście skazani na sukces, że tak powiem. <laughs> Pokazuje, że jeżeli zdecydujecie się na ten nowy początek i pójście w to nowe, bez martwienia się, bez wynajdywania najgorszych scenariuszy, wiecie, nie? Bez takich rzeczy, to będziecie w świecie, w świetle reflektorów i zostaniecie zauważeni i docenieni. No dobrze, co jeszcze? Święta miłość. Tu jest takie, że może znój życia mm, sprawił, że zapomniałeś, zapomniałaś, jak, jaką czułością można obdarzyć siebie lub drugiego człowieka. Tu, tu jest coś takiego, może jakieś ciągłe zabieganie, gdzie zapominamy o tym, że wszyscy mamy serce, wszyscy potrafimy czuć, wszyscy potrafimy kochać.
To jest przypomnienie sobie, po prostu tak jakby zalecenie, przypomnij sobie to uczucie. Przypomnij sobie, jakie to było uczucie, jak to jest kochać lub być kochanym. A następnie poproś i będzie ci dane. Poproś i pozwól sobie przyjąć. Czyli tu jest, słuchajcie, takie zalecenie, módl się w kontekście proś o to, co jest ci potrzebne. Mm. Ale z taką wiarą i czułością, a nie jak, wiecie, jak rzucamy wyzwanie, masz, spróbuj sobie z tym poradzić, nie? Bardziej na zasadzie ja ci ufam, ja chcę rozpocząć nowe życie, jestem na to gotowa. Um, chcę poczuć tą miłość na nowo, no nie? Ostatnia karta. Oczekuj cudów. No jak nie będziesz oczekiwać cudów, to nic z tego wszystkiego nie wyjdzie, no nie? Wiecie, tutaj chodzi o takie stworzenie w sobie takiej przestrzeni, w której wszystko nagle staje się możliwe, no nie? I wtedy ta przestrzeń sprawia, że mm, magia pojawia się po prostu w naszym życiu i faktycznie dzieją się niesamowite rzeczy, takie cudowne wręcz, tak? Takie właśnie mm, nie wiadomo skąd coś się fajnego dzieje, nie wiadomo skąd coś to czy tamto i to jest takie oczekuj cudów po prostu w tym wszystkim jeszcze. Takie bardzo bajeczne jest to przesłanie drugie. No ale ma to sens, tak, kryształy są też takie przecież pełne, pełne światła i mocy. Dobra, trzeci wybór było chyba słońce, tak? Tak czy inaczej, trzeci wybór. Słońce samo w sobie niesie radość, życie, tak? Um, moc. A jak co ten twój um, anioł stróż chciałby ci przekazać? Nie bój się, słyszę. Jesteś pełna mocy. E, tu jest jakieś zakończenie jakichś procesów lub czegoś, co mm, przestało funkcjonować. Ale mamy, wprawdzie może coś nie wyszło, ale mamy cały pucharek e, doświadczeń, pełno pucharków nawet doświadczeń, e, nowych umiejętności, talentów. Więc tutaj należy za to być wdzięcznym. I wyciągnę teraz karty z tej takiej nowej talii, którą bardzo polubiłam już. To sobie pokładam, bo widzę, że tutaj się poprzekładało. Super. I zrobimy szybkie oczyszczanie kart. I lecimy. Jaki przekaz od anioła stróża jest dla ciebie?
Koło fortuny. I jakże piękne jest to koło fortuny, przynoszące nadzieję, e, wprowadzające jakby magię, tak? Mówiące o tym, że czas jest relatywny i wszystko może być bardzo magiczne dla ciebie, tak? Nagle coś się wydarzy, jakiś szczęśliwy traf i... Mm, ale macie piękne karty. Macie też arcykapłankę, która mówi o takiej delikatności, boskości. To jest bogini, która jest pełna miłości i pełna kreatywności. To jest karta reprezentująca was. Lub taka osoba się pojawia w waszym życiu. No zobaczcie, jakie te karty są piękne. Tutaj w tym słońcu jest, jest moc w tym czytaniu, już widzę. Tu jest takie wręcz y, jakby uczucie, że ja się dobrze czuję, mimo jakichś przeciwności, nawet potrafię jakby wznieść się na pozytywny sposób myślenia. No, macie cesarza też. Przepiękne są te karty. Karta cesarza, która mówi, ja odnajduję swoją drogę do swojego królestwa, czyli ja zaczynam się w tym świecie, w którym żyję i, i mieszkam, czuć dobrze. No nie? No dobrze, to to co ten anioł ma do przekazania? Dobra robota, mówi, rób tak dalej. I jest rycerz Pentakli, który mówi o tym, żeby się osadzić. Spróbuj czegoś, e, spróbuj czegoś na dłużej. Dosłownie jest takie uczucie, nie? E, zbuduj cały taki właśnie plaster miodu. <laughs> Może połącz kilka rzeczy naraz. Kochankowie. Nie bój się marzyć, nie bój się śnić. Pozwól sobie na miłość, pozwól sobie na bliskość. Mhm. Ja cię wspieram. Normalnie o, ten wasz to dużo mówi. Weź kapsów, ale ta karta, zobaczcie, w tej talii jest taka, no po prostu puchar. No nie, pełen przepływu, pełen um, czułości, pełen miłości, pełen po prostu tak jakby pucharek wasz miał zostać niebawem wypełniony obfitością, dobrocią i czułością. Siedem mieczy, więc nie broń się przed tym. Nie doszukuj się w tym jakiegoś podstępu, tak bym powiedziała. No dobra, jeszcze te karty tutaj aniołków, co by chciały powiedzieć. Przytul swoje wewnętrzne dziecko, czyli po prostu przytul siebie, tak? Obdaruj się miłością, czułością. Um, pozwól sobie przyjmować po prostu dobro do swojego życia, no nie?
Do the work, czyli rób pracę, czyli twórz, czyli e, pracuj, rób robotę. I on ma gwiazdę, nie wiem, to jest, to jest gwiazda po prostu. To jest takie po prostu jakby rób rzeczy, które u ciebie działają, tak? Czyli jeżeli medytacja pomaga ci się zrelaksować, rób to. Jeżeli manifestowanie na jakikolwiek sposób ci pomaga, rób to. Jeżeli em, wiecie, takie wypełnianie serca miłością i, i wysyłanie go do wszechświata, do kosmosu ci pomaga, to rób to. Tutaj jest po prostu ktoś, kto jest w przepływie, kto energetycznie stara się zawsze podnosić swoje wibracje, robi takie rzeczy, które sprawiają mu przyjemność lub pomagają mu się czuć lepiej po prostu. I tutaj jakby mówi, nie przestawaj, rób to, to, to skutkuje, tak, to działa. I ostatnia karta yy, możliwości, no właśnie, szczęśliwy traf, tak jak szczęśliwy traf, tak jak taryf był w, w karcie Koła Fortuny. Możliwości i zmiany, czyli rzeczy, które, opportunities to są takie, o Boże, no możliwości, takie rzeczy, które mogą nam się nagle, szczęśliwy traf właśnie wydarzyć, tak? I zmiany. I ona jest w tej bramie, wiecie, i to jest właśnie, <laughs> otwórzcie się na to, tak? Tutaj jakby pozwól sobie przejść przez to przejście. Tu mam coś takiego, że wasza ciężka praca w ciągu, w końcu się opłaci. To może mówić właśnie o jakimś regularnym medytowaniu albo jakimś regularnym coś robieniu, że to po prostu w końcu przyniesie pewnego rodzaju ukojenie, satysfakcję, radość, obfitość. I tyle mam dla was do przekazania. Pamiętajcie, że z tymi aniołami stróżami można rozmawiać zwyczajnie, tak? Można zamknąć oczy przed snem, wysłać miłość, wysłać podziękowanie, wdzięczność za obecność tych opiekunów duchowych i czy anioła stróża i można zwyczajnie ich poprosić o pomoc, kiedy jest cięższy czas, chociażby poczuć się lepiej lub żeby to się rozwiązało w najlepszy możliwy sposób. Jak nie, nie prosicie, to nie będzie to dawane, tak? Bo jakby no, jest coś takiego, że żyjemy w tym świecie materii i to jest nasze doświadczenie. Um, mamy wolną wolę i nikt nam nie będzie na siłę, prawda, tak jak dobra mamusia ulepszał życie, nie? I nam pakował najfajniejsze czekoladki do, do torby, do szkoły. Zresztą mamusia też nas przed wszystkim nie uratuje, tak? Tutaj jest coś takiego bardziej, że o to wsparcie można prosić i będziecie otrzymywać pomoc, tak? Ale trzeba o nie poprosić. Albo jasno wyznaczyć, czego chcemy, bo to my mamy wybrać, czego chcemy w życiu, tak? A że my jesteśmy uczeni, że to nie do końca tak jest, to nie do końca wiemy, czego chcemy często, nie? Więc to jest jakby pierwszy krok, mm, pierwszy krok ku jakimkolwiek zmianie czy postępowi, kiedy uświadomimy sobie, czego my właściwie chcemy. I weźmiemy za to jakby odpowiedzialność, tak? Za to, czego chcemy.
Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. E, dzisiaj się kurs zaczyna, e, neurografiki, ale przypuszczam, że ktoś, kto to obejrzy, już będzie za późno <laughs> na zapisywanie się. Trzymajcie się, kochani. Dobrze spędźcie ten dzień i, i weekend i, e, w ogóle czas, nie? Trzymajcie się.